Cześć, z tej strony Mike. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii NewsFlash, a sponsorem od dzisiejszego odcinka Newsflasha jest użytkownik Abu, który nadesłał tą informację. Bardzo serdecznie dziękuję. A mianowicie Binance Chain przechodzi na własny mainnet, jak możecie przeczytać na ich, e, na ich, e, można powiedzieć, blogu, na stronie community binance kropka org. Oczywiście link pod filmem, e, czyli droga społeczności, Binance Chain uruchamia własny mainnet i planuje wykonać mainnet swap dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na czym to polega? Binance Coin zostanie stworzony na własnym mainnecie i zostanie przeniesiony z, a właściwie skopiowany, można powiedzieć, odtworzony w, z blockchaina Ethereum na blockchain, na blockchain, można powiedzieć, na, na blockchain własny. Typowy taki swap, który się robi. Jest tu wszystko oczywiście opisane. Powinniście trzymać swoje coiny na Binance, jeżeli chcecie, żeby to zostało, można powiedzieć, zostało przekonwertowane. Jest tu też napisane, że jeżeli chcielibyście zachować swoje Binance Coiny na E R C dwadzieścia z jakiegokolwiek powodu podczas konwersji, musicie wycofać je z Binance kropka com, czyli z giełdy, do waszych własnych portfeli Ethereum przed drugą, drugą w nocy czasu U T C dwudziestego trzeciego kwietnia. E, Użycie tokenów E R C dwadzieścia będzie miało tylko, będzie tylko tymczasowe. Później zostaną wszystkie tokeny zmigrowane do Binance Chain. Po dwudziestym trzecim Binance kropka com nie będzie wspierał wycofywania tokenów w standardzie E R C dwadzieścia. Tak to wygląda. Taka fajna informacja. Także jeżeli macie jakiekolwiek Binance Coiny, których nie trzymacie na Binance z jakiegoś powodu, a trzymacie je na portfelach, to powinniście je to czym prędzej przelać na Binance'a. E, tak jak to przy każdym najczęściej, e, najczęściej przy każdym jakimś przejściu na własny mainnet trzeba zwykle trzymać to na giełdzie, która wspiera, e, wspiera właśnie przełączenie się na nowy, na nowy łańcuch, na nowy, na nowy blockchain. Tyle z mojej strony. Co o tym sądzicie? Dacie znać. Dajcie znać, jak myślicie, jak zareaguje cena. Jak zareaguje cena Binance Coina, czy będzie szedł po kolejne nowe A T H, czy może raczej będzie tutaj już coś to zaczęło spadać, bo wiadomo, Binance Coin idzie bardzo mocno do góry, cały czas ktoś, kto zainwestował na początku, naprawdę mógł się dorobić. Zresztą z drugiej strony największa giełda kryptowalut, to co się dziwić. Z mojej strony to tyle, pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.